Witajcie, moi kochani. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się omówieniem błędnych ogników i wierzeniami z nimi związanymi. Więc zaczynajmy. Błędne ogniki to zjawisko dostrzegalne nocą na bagnie, mokradłach i torfowiskach, mające postać niewielkich światełek, unoszących się ponad powierzchnią. Od wieków wiązano w wielu kulturach ze światem ze świata, ze sferą zjawisk nadprzyrodzonych i światem duchów. To taka najbardziej ogólna definicja, która pozwoli nam zrozumieć ten fenomen, bo przynajmniej wiemy, o czym mówimy, tak? Jednakże cała ta rodzina błędnych ogników to w sumie spora gama gatunków o różnorakich zastosowaniach. Ale powoli, bo do wymienienia gatunków, jak i do zaprezentowania jednego z nich nawet bestiariusza, przejdziemy za chwilę. Na razie omówmy, czym ogólnie są. Słowianie nazywają je naprawdę różnie, w zależności od regionu, dlatego możemy się spotkać z następującymi nazwami. Świecznik, ognik, świczkik, świetlik bagienny. Nie. <clears throat> Świeczniki interpretowano dwojako, mogą to być dusze zmarłych albo palące się skarby. W pierwszym przypadku po duszach zmarłych często mają one należeć do nieochrzczonych dzieci, które jako psotniki sprowadzały ludzi ze suchej drogi właśnie na te nieszczęsne mokradła, które mówią po prostu o złych duchach, które biegają za światów po wertepach i czasami płatają figle spóźnionym wędrowcom. W drugim przypadku, oczywiście nie mniej popularnym w ludzkich wierzeniach, zapal... <clears throat> zapalanie błędnych ogników przypisano diabłu. Jak zawsze, jak coś się dzieje, to diabeł. No niestety, taka jest kultura. Strzegącego ukrytych na bezdrożach skarbów, a na widok błyskających płomyków mówiono diabłu, diabły skarb. Diabli skarb. Co ważne, owe istoty nikogo nie atakowały, lecz kusiły. Ładne, świecące, tajemnicze, cichutkie duszki, płomyczki. Określano naprawdę wieloma mianami. Między innymi błędnymi ognikami, jak już to wspomnieliśmy, ale na zachodzie znane jako Will on the Whips, czyli tutaj już wychodzimy troszeczkę poza rejony Polski i bardziej obszernie też. Wiadomo, cały świat ma swoje odmiany tych cudeniek. I od razu przepraszam za kaleczenie obcojęzycznych nazw błędnych ogników. Trudno było dziwić się ich ofiarom, że dały się skusić. Błędne ogniki nie można wiele zarzucić, oprócz tego, że bezlitośnie zwodziły zabłąkanych wędrowców w miejsca, do których normalnie by się nie zbliżyły. Cóż, wędrowcy po prostu byli bardzo ciekawcy tym słodkim, błyszczącym istotkom.
<sighs> Zamieszkiwane torfowiska, <clears throat> bagna, tak już wspominaliśmy. Choć i w innych miejscach ich nie brakowało. Z reguły to właśnie z drogi i pól zwabiały ludzi na bagna. Formy miały różne, ale wszystkie opisały łącznie jedną cechę. Blask. Wszystko musiało błyszczeć. Czyli właśnie to, co przykuwało uwagę. Tak, wie, tak więc błędne ogniki mogły być. Niewidzialne duchy, które jedynym widoczną cechą były migoczące światełka. Najczęściej te światełka były nazywane ich sercami i jakby kompendium również i duszy. Małe płomyki z ludzką twarzą. Często nazywane potocznie iskierkami, które w zależności od tego, czy świeciły się na jasny, przyjemny kolor, były pomocne, lub na ciemny, niebieski, fioletowy, miały być bardzo złośliwe. Postacie trzymające latarnię czy wysokie istoty świecące głowie. Tutaj mamy na przykład graniczniki, do których za chwilę przejdziemy. <clears throat> Zaciekawiony takim stworzeniem człowiek mógł przejść za nim kawałek drogi, zanim zorientował się, coś takiego gra. Niestety na grono za przebytą drogę nie, nie przyszło nikomu doczekać. Jak spodziewał się właśnie tam jakichś skarbów, darów, ale no po prostu nic. Ognik znikał bez pożegnania. Na czym najczęściej kończyła się z nim przygoda. Najczęściej, bo w wyjątkowych sytuacjach nieszczęśnik mogli tylko zostać pożarci przez ogniki, a w innych okazywał się łaskawsze, prowadząc zakochaną osobę do domu. Najczęściej takie prowadzenie do domu przypisywano właśnie tym iskierkom, tym jasnym płomyczkom. Jednak nikt nie powinien za bardzo ufać iskierkom, bo po pierwsze łatwiej pomylić z innymi gatunkami błędnych ogników, a po drugie jedna na zachowanie, które nie spodoba się stworzonku i zmienia sobie kolor i już nie jest takie przyjazne. <clears throat> Wydaje się, takie przygody brzmi absurdalnie, ale jeśli błędne ogniki wyglądają tak jak ich różne interpretacje artystyczne, to można sobie wyobrazić, że nie trudno dać się zwieść na manowce. Są po prostu niesamowicie słodkie, piękne i otaczają się naprawdę cudowną aurą. Co ciekawe mówi, że błędne ogniki to pokutujące dusze zmarłych ludzi. Jak to zwykle bywa, ludzie ci za życia byli nie, nieskorzy do pomocy, cierpiący i samolubni. Panowało też przekonanie, że taki los jest zarezerwowany dla nieuczciwych geometrów, próbujących przechodzić chłop, przechodzić chłopów, podając fałszywe pomiary pól. To zdecydowanie nadaje błędnym ognikom oryginalny charakter i sugeruje, że te nieszczęścia mógł być w tamtych czasach sporym problemem. I właśnie teraz sobie przejdziemy do fragmentu z bestiariusza. Tutaj jest przykład granicznika. Jak to mogło wyglądać. Właśnie to jest to, te wysokie istoty o świecących głowach. Pozwólcie, że przeczytam.
<clears throat> Granicznik. Żaden z ostatnim pło- żaden za ostatnim płotkiem wsi, tam gdzie zaczynały się pola, drzewo błagało się tajemnicze światło. Pośród łanów żyta i zagonków kartofli z szybkością galopującego konia przesuwała się tajemnicza świecąca postać. To granicznik, dziwna, zdeformowana istota, która błąka się bez celu przy ludzkich siedzibach. Nie zbliża się jednak do nich znacznie. Niektóre ze stworów wyglądają jak ludzie o jarzących się twarzach, inni jak bezgłowe korpusy lub nieproporcjonalnie zbudowane dzieci. Nie interesowały się zbytnio światem żywych i nie reagowały na żadne zaczepki. Prawdopodobnie stanowiły holę odbicie żyjących kiedyś we wsi ludzi, którzy z jakichś powodów nie mogli przejść z zasiadów. W pobliżu domu wybiły je z... <clears throat> wabiły je skrawki wspomnień, a nie określone woli działań. Często właśnie granicznikami zostawiali ci niezbyt posłuszni geometci. Kolejną raz na spokojnie możemy za... <clears throat> no przypisać do tych błędnych są świetle. To dobre duszki, które pomagały zgubionym w ciemnościach ludziom. Zjawiały się w nocy pod postacią świetlistych kul, zawsze wtedy, gdy ktoś uczciwie szczerze prosił o pomoc. Prowadziły zgubionych wędrowców z powrotem na trakt, prześwietlały przy na <clears throat> naprawie koła lub ostrzegały przed tym się w mroku niebezpieczeństwem. Są przypadki, gdy świetle pojawiały się tylko po to, by odpalić fajkę komuś, kto nie miał przy sobie hubki i krzesiwa. Za to należało mu podziękować grzecznie. Bóg zapłać. Jeżeli bowiem tego nie dopełnił, okazywał się gburem i nie, niewdzięcznikiem. Złoszczone świetle mogły być <clears throat> mogły go błyskawicznie zmienić w dymiącą kupkę popiołu. Kolejnym rodzajem błędnych ogników to najlepiej będzie się nazywane. Tutaj, proszę. O, to sobie o nim przeczytamy. To dusze zmarłych pokutują na ziemi jako bezkształtne światła. Występują w torfowiskach, podmokłych łąkach i cmentarzach. Ich zimne, blade błyskują błyski dojrzeć można było z oddali. Natomiast jeżeli ktoś chciał się do nich zbliżyć, natychmiast znikały. A to dlatego, że błędne ogniki pilnowały często swoich skarbów, zdobytych jeszcze za życia. Najpewniej nie godziły w sposób w końcu. Kto zdobył skarb uczciwie, to jest w nawiasie. Po śmierci były one są bogactwa zazdrosne. Przy czym ogniki nie zachowywały agresywnie. Nie musiały plot, plotka, która zwykle stała z prawdy. Jakoby błędne ogniki ukazały się człowiekowi tuż przed śmiercią. Skutecznie szala potencjalnych amatorów szybkiego wzbogacenia się. Właśnie to jest kolejna z legend o tych, <clears throat> o tych stworzeniach. Ale odmian tych ogników jest jeszcze wiele. Ostatnią istotą, którą zaprezentuję wam z tej książki, będzie świecorzyc, też zaliczający do, do całej tej pięknej gamy błędnych ogników. Po czym przejdziemy do pozostałych ras, które <clears throat> no, nie pojawiły się akurat w bestiariuszu. Są to szpetne, To szpetny facjaty humanoidalny stwór. Spotykany czasem nad brzegiem rzeki i na grząskich torfowiskach. Ich wielkie dłonie świecą jasno jak man- manora. Przy czym każdy palec emituje inny kolor. Świecożyt pojawia wiosną w czasie roztopów oraz późną jesienią, gdy deszcze zmieniają pola i drogi w morze błota. Mawiają, że są to dusze odbywające karę za jakieś trafne przewinienia, zwłaszcza oszustwa. Gdy ktoś miał na tyle odwagi, by wypytać nieszczęsną istotę o powód pokuty, mógł ją wy stosowną modlitwą. Niestety chętnych nie brakowało potępieńcy, znani byli bowiem z niechęci do ludzi. Wiele by to w karczm zaś <clears throat> zaświeciło, stawiający na szali swoje piękne honor, złośliwe światorzy całą noc wodził ich po bezdrożach, by z ranem ze śmiechem zniknąć, klaskając swoje monstrualne dłonie. To są takie najpopularniejsze błędne ogniki na naszych terenach. Idąc dalej. Ignos Fatums, czyli głupie ognie. Oczywiście pewnie źle przeczytałem jak zawsze. To dziecka nazwa nadawana błędnym ognikom. Legenda głosi, iż światełko tworzyły duchowi kowale o imieniu Will. Tak niegodziwego, że od... <clears throat> tak niegodziwego, że odmówiono mu prawa wstępu zarówno do nieba, jak i do piekła. Jego duszę skazano, aby błąkał się po bezdrożach, przyświecając sobie drożcą drżącym płomykiem. Światełko Quina. To australijska odmiana świetlików. Pojawia się jako tajemniczy, fluoryzujący płomień o rozmiarach dużego ptaka, który przy pewien czas zatacza koło w powietrzu, po czym nagle znika. Światełko Queen pojawia się najczęściej w buszu. Znane liczne relacje ludzi, którzy próbowali je ścigać, a nawet zastrzelić do nich broń, oczywiście na próżno. W Australii pojawiły się także tak zwane świetliki mini-mini, które zdają się tańczyć między grobami na cmentarzach. Świetlik to jeszcze, to jeszcze odmiana błędnych ogników. Są one tymi czerwonymi światełkami podobnymi do płomieni świec i pojawiają się w miejscach, gdzie ktoś niebawem ma umrzeć. W kilku krajach Europy świetliki uznawano niegdyś za dusze zmarłych wojowników strzegących skarbów, które włożono im do grobów. Trupie świece. Zwykłe światełko przypominające płomień świecy znane pod nazwą Wali. <clears throat> Przepraszam, już to, to będzie tragedia. Sanhavalm Trycht. Pewnie nie tak się to czyta. <clears throat> T. Harley uważa, że kształt trupiej świecy można wskazywać wiek osoby zagrożonej śmiercią. Bowiem pod, jak świetliki pojawiają się one w pobliżu domu, do którego zbliża się właśnie śmierć. Światełko jest małe i niebieskie, umrze dziecko. Jeżeli duże i czerwone, osoba dorosła, duże i <clears throat> duży rozmiar trupiego światełka oraz jego biała barwa oznacza śmierć jakiegoś starca.
Cóż, oczywiście poza odmianami występuje jeszcze jeden przesąd. Mianowicie, że błędne ogniki często służą wiedźmom i czarownicom. Że wskazują drogę osobom potrzebującym właśnie dostać się do, to, czy do chatki na kurzej nóżce, czy po prostu do siedziby wiedźmy. Najczęściej mówiono o tym, że żeby właśnie przywołać takiego błędnego ognika, które właśnie ma wskazać nam drogę, czyli zapalić się, zapalić się po prostu wzdłuż ścieżki, którą mamy iść, po prostu należało wykrzyczeć trzykrotnie swoją prośbę, po czym dodać: Baby Jago, wiedźmo szeptucho, idę w twym kierunku. Proszę, wyślij swoich sługi, niech wskażą mi drogę. Czasami w tej legendach zamiast pomyczków przy drodze pojawiały się małe grzybki. Bardzo podobny motyw możemy zobaczyć w Meridzie Walecznej, tak na przykład na marginesie, gdzie właśnie błędne ogniki na służbie czarownicy prowadzą dziewczynę. Innym wariantem tych wierzeń jest na przykład to, że wiedźma wybierała sobie przyszłą uczennicę, więc przysyłała pod jej dom specjalnego ognika, albo kilka, które budziły właśnie tą wybraną dziewczynę i wiodły ją przez las właśnie do tej chaty, by dziewczyna mogła tam odbyć praktykę magiczną. Jeszcze zostając w tematyka, tematyce ogników służących wiedźmom, często takie ogniki miały kolor albo fioletowy, czyli tajemnicy, albo różowy, czyli tak jakby no, pewnej odmiany niewinności, jakby takiej miłości do tego świata. Tak to w cudzysłowie było nazywane. A się spotkanie tych różowych ogników było uważane za dużo bardziej niebezpieczne. Miały one podobno wydzielać bardzo słodki zapach i w przypadku, jeżeli ktoś tak to zawinił jakiejś wiedźmie, natykał się właśnie na te różowe cudeńka, no miał po prostu przekichane. Powiedzmy sobie krótko, takie ogniki często tańczyły wokół niego, tworząc coś na kształt czarciego kręgu, po czym taka osoba znikała. Jeszcze czasami pojawiają się takie legendy, że w miejscu, w którym umierają ogniki, właśnie powstają czarcie kręgi lub właśnie ogniki za dnia przemieniają się w te kręgi. Ale to już tak na marginesie dodając. Cóż, mam nadzieję, że temat błędnych ogników Was zainteresował i się Wam spodobał. Poprosiłem o łapki, subskrypcje, komentarze z pomysłami na kolejne materiały. Dziękuję i do zobaczenia w następnym.